Większość przedsiębiorców nigdy nie zostanie wolnymi finansowo. Według danych amerykańskiego Urzędu Podatkowego tylko trzy przecinek trzy procent przedsiębiorców zarabiało dla siebie ponad milion dolarów rocznie. Zobacz, to jest dopiero tylko zarabianie tych pieniędzy. Teraz pytanie, czy te pieniądze są odkładane, czy są konsumowane? To jest bardzo ważna przyczyna tego, czy ktoś może stać się milionerem, a potem wolnym finansowo. Bo z kolei według danych amerykańskiego Forbesa osiemdziesiąt osiem procent amerykańskich milionerów właśnie zbudowało te miliony na biznesie. Ale jednocześnie tak trudno zbudować to na biznesie. Dlatego co jest ważne, musisz A. budować swój majątek niezależny od swojego przedsiębiorstwa lub B. być gotowy na exit, czyli sprzedaż swojej firmy. Przeciętny przedsiębiorca myśli, jak wygenerować więcej dochodu, jak zarobić więcej na swojej firmie, zamiast myśleć o tym, jak wybudować jeszcze większą wartość swojego przedsiębiorstwa, jak zwiększyć wartość swojego przedsiębiorstwa i przygotować je do exitu, czyli spieniężenia tego, co się wybudowało przez lata. I to jest jedna droga, ale jest też druga, czyli reinwestowanie zysków, które generuje przedsiębiorstwo właśnie w aktywa poza tą firmą i budowanie swojego osobistego majątku. Dlatego zachęcam Cię, abyś mądrze zaczął myśleć o budowie swojego majątku i wykorzystał wiedzę, która jest dostępna na Gancarz Research kropka com, gdzie tworzymy wielopokoleniowe majątki dla całej społeczności Smart Money, która wie dokładnie, czym jest prawdziwe bogactwo. Do zobaczenia po drugiej stronie bogactwa.